Las jest blisko koło nas. Piękna przyroda. Ożywia się. Latają motyle. Piękny las. Piękna droga. <laughs> Tutaj są miejsca, na których można usiąść elegancko sobie, jeśli ktoś by chciał. Tam są jeszcze większe obeliska, troszeczkę z tyłu. Nie wiem, czy widać, zaraz zobaczymy. Tak? Nakierowałaś to? Ciężko to zobaczyć przez te drzewa, ale tam widać troszeczkę. Lasek, lasek, lasek. Drzewka też. Tutaj nie wiem, czy można coś dostać za darmo w ogóle. Jak ktoś chce palić drzewem jeszcze, to może coś dostanie. Piękna pogoda. Lasek, lasek, fajny jest. <laughs> Pozdrawiam Gracjana Roztockiego. Lasek, lasek, lasek. Bardzo piękny taki lasek. W lasku piękne drzewka są. No i liście już rosną. Lasek. Taki lasek. Chodzą piechury. Wznoszą się prawie do chmury. To takie zwykłe piechury. A to jest lasek. Mamy też i ławki. No i drzewka. Świeże, piękne powietrze. Drzew. No i ptaszki we tle. Mrugające, śpiewające. No i lasek. Ludzie biegają i się kiwają. Wszyscy się tutaj sponiewierają. Tutaj takie piękne, ładne drzewka mamy. Tutaj jakaś chmurka nad nami ładna. A może nie ładna? No raczej nie za bardzo. Tutaj taki lasek. Piechury przechodzą. Biegają ludzie stłamszeni życiem codziennym. A tutaj gałęziowiska na ogniska. Na pewno na ogniska, bo na co innego. <laughs> <laughs> Dobra. No cóż, co mogę wam powiedzieć takiego lasku pięknego na przepięknej dróżce prowadzącej do nicości. Lasek. <laughs> A w lasku ludziałki. Tam, no dobra, i piękne ptaszełki. Trzeba tylko uważać na buty, żeby ich sobie nie ubrudzić. Uważajcie z białymi butami po lasach, bo to nie wiadomo, na co natkniecie. Chociaż jest sucho, miło. No i opalać się troszeczkę trzeba. Polecam Wam wyjście do lasu na spokojny dzień, zawczasu, czasem i w weekendy, w niedzielę. No i lasek. Tylko lasek. Pa, pa.